W naszej drużynie Kinga Szczecin, jak i w życiu, wyrażanie własnych emocji, komunikowanie się jest bardzo, bardzo ważne. Bez tego nie istnielibyśmy jako drużyna. Czyli każdy może powiedzieć, co myśli, co ma do powiedzenia, ale nie robimy tego za plecami, nie obgadujemy się, bo im więcej powiemy sobie, rozwiążemy to w rozmowie, tym lepiej dla nas.